Tutaj już biegną, już proszę bardzo, jakiś slalom. O, tutaj jakiś szybki, proszę bardzo, wyładowują już pyrki. O, moim zdaniem troszkę tutaj, jakiś szybki, ale to dłonie wielkie to pomagają. To... Nie, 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 zostawia pan pyrki i wraca pan, wraca pan. O, to jasny gwint, jasny gwint, ale to dobra technika, no. Tutaj tak, tak, tak i o, jasny, jacy szybcy, jacy szybcy. Ja tutaj zabraniałem, żeby nie przerzucali. O, wielkie brawa, moi drodzy! Wielkie brawa! O! Dopingujemy, moi drodzy, dopingujemy, gwiżdżemy, krzyczymy, piszczymy, bijemy brawo! No ludzie, co to jest? No przecież oni się nie mogą nawet skupić teraz. Garby Miąskowo, Garby Miąskowo, Garby Miąskowo, Garby Miąskowo. No dopingujemy, ludzie, no co jest z wami, co jest z wami? Przecież oni przez was przegrają. Dopingujemy, no panie, moi drodzy, dopingujemy. Już wyciągają pyrki. Już za chwilkę będzie slalom. Tutaj się zdecydowanie przydają wielkie dłonie. Im większe dłonie, tym lepiej, bo można więcej pyrek przenieść. I biegną, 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 o tutaj trochę. Młodzikowo, Murzynowo, Leśne! I następny zawodnik już jedzie z pustą taczką. Moi drodzy, co to są za emocje? Tutaj jest może delikatna forma. <laughs> I teraz od razu wszyscy by wyrzucili te pyrki pięknie. Moi drodzy, wielkie brawa! Dopingujemy, moi drodzy, dopingujemy! Piszczymy, kwiczymy, gwiżdżemy, tupiemy nogami, zdejmujemy koszulki, ale panie zdejmują koszulki, panowie niekoniecznie. I biegniemy z powrotem slalomem, a tutaj jaka szybkość, tutaj widać, że ta taczka to oni urodzili się z tymi taczkami w rękach. Zawziętość na twarzy, to mi się podoba. Uuu, tu było blisko, tu było blisko. Tu było bardzo blisko. O, tak. Oj, wypadła pyrka, wypadła pyrka tutaj. Z tyłu. O, dobrze. O, niestety. Czasem niestety pośpiech może być przeszkodą, moi drodzy. <laughs> Te bębny teraz to brzmią jak wojna, normalnie do wojny. Jasny gwint. Brodowo to się lubi z przygotami ewidentnie. Pięknie, pięknie tutaj jedzie, to mi się podoba. To mi się podoba.